Jesteśmy eurorealistami, tego nie ukrywamy, że czasem mówimy nie, czasem mówimy tak. I jesteśmy tak, powiedzmy, no, po, pośrodku w nagłaśnianiu spraw, które moim zdaniem są istotne z punktu widzenia i od tych, od tych swoich pryncypiów nie odejdziemy. Ja też głosowałem przeciwko pani von der Leyen, ale pięć lat temu głosowałem za nią, więc nie, nie mam tu nic do ukrycia. Moi koledzy zrobili podobnie. Głosowałem przeciw, bo uważam ją za słabego przywódcę Unii Europejskiej. Obojętnie co, co kto myśli, to ta komisja była bez wizjonerów, tak, ta miniona komisja była bez wizjonerów. To była raczej, to była raczej grupa polityków, która została w taki sposób dobrana, żeby wybrać wtedy pięć lat temu panią von der Leyen. Dzisiaj oni są może troszkę cwańsi, niektórzy z nich, bo zostali, została pani von der Leyen, zostaje pan Šefčovič, że, prawda, jako komisarz, więc i przyjdą bardzo nowi ludzie. Największe turbulen-, największe turbulencje moim zdaniem mogą być właśnie z komisarzami do spraw polityki regionalnej, dlatego że no, sami Państwo wiecie, że ta polityka regionalna no, specjalnie się nie udaje do końca, jak czytamy różnego rodzaju opracowania, że jest roz-, rozziew między bogatszymi a biedniejszymi. Zresztą Draghi zresztą też w swoim raporcie sugeruje, żeby da-, raczej dawać lokomotywom pieniądze, a nie y, tym słabszym. No to jest trochę dla nas niewygodne i wcale się nie zdziwię, jeśli moi koledzy z E K R-u z kilku innych krajów nie będą mile patrzyli na takie, ja też nie. Y, dla mnie ważna jest Polska i Polska, polskie sprawy, obojętnie kto rządzi w Polsce, dla mnie najważniejsze są sprawy dla Polski, Polaków i polskiego obywatelstwa, społeczeństwa, bo, bo przecież też wiadomo, że wiele swoich interesów Niemcy wygrywają, Francuzi wiele interesów swoich wygrywają. Tu będzie duży konflikt między Francją a Niemcami. Ja to dostrzegam już dzisiaj, skoro minister do spraw europejskich Francji powiedział, minister francuski do spraw europejskich powiedział, że należy może już odejść od Zielonego Ładu, nawet zamknąć tą puszkę z Zielonym Ładem, tak się gdzieś wypowiedział. To, to dla mnie jest to jasny sygnał, że ta, ta polityka Zielonego Ładu, o której Draghi mówi bardzo pozytywnie, o której wiele mówi pani von der Leyen, to ta, że, że ta polityka jest kontestowana w poszczególnych krajach. No, słyszymy, Słowacja nie chce E T S U dwa, prawda? Ciekawe, ile krajów innych pójdzie w tym kierunku. Minister do spraw europejskich Francji mówi, że ten Zielony Ład jest trudny i, i teraz zobaczymy, co tu będzie najwięcej perturbacji. Czyli komisarz do spraw, do spraw Zielonego Ładu, nazwijmy to tak, ochrony środowiska, Holender, Niderlandczyk, Hoekstra, on będzie najbardziej, przepraszam za wyrażenie, maglowany w, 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 ze swoim zespołem, jak podejdą do, do kwestii Zielonego Ładu i czy on się utrzyma w takiej wersji, jak jest dzisiaj, bo, bo to szaleństwo, ja jestem przeciwnikiem szyb-, takiej szybkości, nie Zielonego Ładu, tylko szybkości wprowadzania Zielonego Ładu, bo tutaj jest naprawdę moim zdaniem szaleństwo. No, no, nie widzi się, nie widzi się, jak chodzi o same docieplenia domów, nie widzi się w ogóle kondycji finansowej Rumunii, Polski, Bułgarii, już tam o Czechach nie będę mówił, ale powiedzmy, no, no, to są kraje w Unii Europejskiej, Portugalia, prawda, która może nie potrzebuje aż tak dużo dociepleń, ale to jest po prostu biedny kraj w tej chwili, gdzie dwadzieścia pięć ludzi, procent ludzi nie ma dostępu do ciepłej wody. Mało kto o tym wie. Takie dziś opracowanie czytałem. Więc uważam, że, tu, że w, w tym obszarze Zielonego Ładu będą duże turbulencje i będą duże dyskusje i tu i nowa komisja może zawisnąć na, na Zielonym Ładzie, na tym, czy będzie ty, tyle spójności w Komisji Europejskiej, żeby pani von der Leyen mogła spokojnie przedstawić Parlamentowi Europejskiemu i żeby parlament zagłosował za takim, a nie innym kształtem Komisji Europejskiej.